Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Ale się nanosiłem, nakombinowałem, naustawiałem kadru, no ale nazwa nomen omen Balcony Rhapsody, czyli no nie mogłem po prostu nagrać tego tam sobie w ogrodzie, tylko musiałem przenieść cały sprzęt na balkon. Bardzo fajna etykieta, w ogóle chyba, no nie wiem, być może dobór barw taki wyjątkowy, no ale super mi się podoba. Granat, fiolet, niebieski, żółty, różowy. Tak jak mówiłem, robione jest to wszystko ręcznie. Te mazy. Podoba mi się. DDH Hazy Double IPA, Strata, Citra and Mosaic. Strata to chmiel. Bez morskiej opowieści. Uwarzone w Ale Browarze, ekstrakt 18, alkohol 7,5, woda, słód jęczmienny, słód owsiany, płatki owsiane, płatki pszenne, chmiel, drożdże. No a chmiel, jak rozumiem, Strata, Citra, Mosaic. Ono się trochę ogrzało, trochę bardziej niż chciałem, bo ja je wyciągnąłem wcześniej, żeby się ogrzało, ale nie wiedziałem, że będę przenosił wszystko. Ale mam nadzieję, że mu to nie zaszkodziło. Już się troszkę zanosi na burzę, więc może będą jakieś efekty akustyczne lub wizualne. Mam nadzieję, że tutaj nie szczeli nigdzie piorun. No zobaczmy. Ale faktem jest, że się troszkę zaciągnęło i już nie ma takiego ładnego słońca. No piwo też jest takie zaciągnięte, to znaczy jest wyraźnie mętne, niczym Weizen. Nie ma tej świetlistości. No ale... No dobra, nie jest piękne. Nie oszukujmy się, nie jest piękne, ale nie jest jakieś strasznie złe. No to znaczy zdarzają się takie New Englandy, czy tam dedechy.
Owocowy, owoce tropikalne i truskawki. To nie jest chyba za dobry ten. Pamiętam, że takie truskawkowe nuty to się pojawiały w pierwszych IPA-ach w Polsce. Na przykład w browarni American IPA, warzonej wtedy przez Michała Saksa. I to było takie połączenie amerykańskiego chmielu, a na pewno żadnego z tych, bo może Citra wtedy była. Na pewno Mozaika i Straty jeszcze wtedy nie było na świecie. <laughs> Znaczy na świecie może był, ale na pewno nikt nie wiedział, że się nazywa Mozaik, a już o Stracie tym bardziej nikt nie myślał. Może tak ma być. Spróbujmy. Na pewno gładkie. Lekko słodkie. Albo nawet lekko średnio słodkie. Jest jakaś goryczka, ale nie za wysoka. Może taki był pomysł na to piwo, żeby ono było takie właśnie kremowe, takie trochę... O, mi się to kojarzy z jakimś takim likierem butterscotch, chociaż, bo coś, do czego zmierzałem? Nie skończyłem mówić, że w tej truskawce to czasami okazywało się, że to był amerykański chmiel plus diacetyl, ale tutaj nie czuję diacetylu, ale ja w ogóle mam problem z wyczuwaniem diacetylu, a mam takie skojarzenie właśnie z likierem takim mleczno-toffee i w tym momencie być może jednak coś jest na rzeczy. Na pewno jest bardzo gładkie, na pewno jest bardzo takie, wiecie, jak te likiery wszelkiego rodzaju, one są takie słodkie, gęste. I to też jest takie. Goryczka jest niska, nie ma tutaj tej zwiewności, do której nas przyzwyczaiły ostatnie wypusty, chociażby z serii Pinta Collab, chociażby z Nepomucena. Tam jest to wszystko jasne, świetliste, lekkie, orzeźwiające. Tutaj to jest właśnie takie, jak porównać to z takim, wiecie, jak tamte to są takie kalifornijski rock albo jakiś pop, to to jest taki R&B, takie Jest takie... Ono nie jest złe, ono nie jest utlenione, ono nie jest za słodkie, ale jest zupełnie inne. Jest słodkie. Data przydatności do 13 stycznia 2021 roku. Ale ono wyszło niedawno, mam wrażenie. No, na pewno nie więcej niż... Kurka, ten czas tak leci, że może i 2 miesiące minęły, ale chyba nie. Chyba nie minęły 2 miesiące. Więc to jest na pewno inny DDH DIPA niż ostatnie TT. Natomiast nie można powiedzieć, że on jest jednoznacznie zły. On jest taki bardziej słodki, bardziej taki misiowaty, a mniej zwiewny, naftowy, biały owoc, tylko właśnie taki, on jest przyjemny. Aczkolwiek jakby mi ktoś powiedział, że to jest z laktozą, milkshake IPA, to bym łyknął to. Nie wiem, z czego to wynika, ale jest takie wrażenie właśnie takiej szejkowości tego piwa. Nie ma tej takiej zwiewności. To nie jest złe. Nie można powiedzieć, że to jest złe, ale jest to na pewno inne podejście. Ja wolę to jasne, lekkie, rześkie, zwiewne, naftowe, białe owoce i tak dalej. Ale nie mogę powiedzieć, że to jest piwo, nie wiem, zepsute, źle zrobione, utlenione czy coś takiego. Nie. To ono prawdopodobnie takie miało być. No chyba, że się jednak utleniło w tej puszce przy rozlewie. No i wtedy może nie był to efekt zamierzony, ale nadal piwo jest ok. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że jest zupełnie inne niż to, co pojawia się z, mówię, no chociażby z serii Pinta Collab, czy z Nepomucena ostatnimi czasy. Już tej truskawki nie czuję, troszkę taka nuta Fotolabu się pojawiła, także no. Ale konsystencja, słodycz, gładkość, pełnia jest zupełnie inna. Zupełnie inna, przywodząca na myśl Milkshake IPA.
No, ale dobre piwo. Dobre, ciekawe. Z przyjemnością je wypiję, natomiast jest troszkę w mniejszości w obecnej chwili na rynku. Raczej dominują to takie próby, żeby robić bardzo jasne, bardzo zwiewne, lekkie. Ono sprawia wrażenie troszkę ciężkiego. Przepraszam. <laughs> Przepraszam bardzo. Nie, że jest za ciężkie, ale jest ciężkie. Na pewno jest cięższe, takie, mówię, takie R&B, a nie pop. Tak to widzę. To było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Wasze zdrowie. Cześć.